Pokój i dobro, mam na imię Maja i chciałam się z Wami podzielić moimi odkryciami z ostatniego czasu, no takich paru lat, w temacie bojaźni pańskiej. To jest takie trochę słowo, które jest tajemnicze, które jest niepopularne. Bardziej lubimy takie słowa jak chwała, moc, mądrość, potęga, jeżeli chodzi o taką rzeczywistość chwalebną, duchową. Natomiast ja w pewnym momencie zaczęłam właśnie bardzo mocno odczuwać, że Bóg wytwarza jakieś ciśnienie <laughs> w duchu, które mnie prowadzi do tego, żeby poświęcić tematowi bojaźni więcej uwagi, żeby też skapitulować przed Bogiem i przyznać się, że jest to dla mnie temat po prostu tajemnica, biała tablica, a że jest to coś, co pojawia się w Słowie Bożym tak często, że no po prostu to musi być ważne, żeby wiedzieć, o co chodzi z tą bojaźnią Bożą. Że to nie jest tylko jakaś taka figura poetycka, która się pojawia w Starym Testamencie, ale że to jest coś, co ma realne przełożenie w takim naszym staraniu się i zabieganiu o takie święte, uświęcone, moralne życie, takie według Bożych standardów. I kiedy zaczęłam przyznawać się przed Bogiem, że ten temat jest dla mnie po prostu tak dziwny i tak nie do przejścia, i zaczęłam wołać Go o to, do Niego, o to, żeby mi pokazywał, jak to jest, to zaczęły się dziać niesamowite przełomy. Czułam, że Bóg zaprasza mnie głębiej i że nie moim wysiłkiem, ale w pewnym momencie po prostu, chyba tak to muszę nazwać, przyszła łaska takiego objawienia tego, czym bojaźń jest. I to było bardzo przejmujące objawienie. Na tyle przejmujące, że już chyba mijają ze 3 lata i wciąż mnie to trzyma. I jak tylko ktoś się mnie pyta, o czym bym chciała powiedzieć do ludzi, jeżeli chodzi o duchowe rzeczy, to ja mówię o bojaźni. <laughs> I to nie za bardzo robi wrażenie, ale jakoś czuję, że jest to coś, co Bóg kładzie na moim sercu, żeby mówić na ten temat.
A propos powiązania bojaźni z mocą i z mądrością. No trochę nie wiadomo, jak tak się na pierwszy rzut oka popatrzy na to, jaki jest związek pomiędzy tymi trzema rzeczywistościami. Natomiast Słowo Boże mówi w Księdze Przysłów 8:22: Pan mnie stworzył, swe arcydzieło, jako początek swej mocy. I to mówi mądrość. To mówi mądrość, że Pan mnie stworzył jako początek swej mocy. Czyli, taki można sobie zrobić wykres w głowie, mądrość jest początkiem mocy. A z kolei co jest początkiem mądrości? Początkiem mądrości jest bojaźń pańska. Tak mówi z kolei jeden z psalmów, że początkiem mądrości jest bojaźń pańska. Okej, więc w takim razie ja lubię tak zaczynać od takiej negacji. Skoro no, możemy coś tam powiedzieć, że bojaźń pańska jest czymś tam, ja wolę zaczynać od tego, czym nie jest. Wtedy przez eliminację łatwiej jest właśnie trochę się zbliżyć do sedna. Bojaźń pańska, bojaźń Boża nie jest strachem przed Bogiem. Nie jest takim strachem sierocego serca, które się boi, że spotka go kara. Tylko to jest lęk taki wynikający z miłości, że możesz stracić ukochaną osobę. Bojaźń to jest to, że kochasz Boga tak bardzo, że nie tyle nie chcesz Go stracić, co nawet nie chcesz Go zasmucić. Nie chcesz ani jedną myślą, ani jednym słowem zasmucić Go. Kiedyś usłyszałam takie wyrażenie poetyckie, a na mnie to zawsze działa mocno, że on jest jak gołąbek, tak łatwo go zasmucić. I w ramach bojaźni Bożej my po prostu mamy to coś, co sprawia, że nie ze strachu nie chcemy go zasmucić, ale z miłości. Można powiedzieć, że bojaźń to jest taki rodzaj właśnie dobrego strachu, który nie jest destrukcyjny, ale który wręcz ocala. Ja nawet ukułam taki termin, że bojaźń działa jak polisa ubezpieczeniowa w życiu. Jeżeli masz bojaźń w sercu, to jesteś bezpieczny. Jeżeli w swoim życiu dojdziesz do takiego momentu, w którym jesteś naprawdę uczciwie w stanie stwierdzić, że boisz się tylko Boga, nie okoliczności, nie sytuacji politycznej, nie człowieka, nie pogody, nie czegokolwiek innego, ale boisz się tylko Boga. W sensie tylko On jest tym, który napawa cię takim słusznym lękiem, ale właśnie wynikającym z miłości, to wtedy jesteśmy bezpieczni. Jest takie nawet powiedzenie, prawda? Bój się Boga. Tam pewnie nie jedna babcia albo mama mówiła czasami, jak robiliśmy coś nie tak, bój się Boga. No i właśnie, tylko to trochę pachniało karą, a ja chcę wam powiedzieć, że bojaźń pachnie miłością i pachnie czułością. Jest kompasem w dojrzewaniu duchowym. To jest taki trybik, który jest... On się kompleksowo łączy ze wszystkim tak naprawdę w życiu duchowym. No, kompas to jest coś, co nam wskazuje kierunek. Coś, co właśnie ubezpiecza nas przed tym, żeby nie zboczyć w niewłaściwym kierunku. Bojaźń jest kompasem. Mam też taką listę. Bojaźń to ubezpieczenie dwukropek. Na wypadek pychy, na wypadek głupoty, na wypadek chęci rywalizacji, na wypadek wyniosłości, na wypadek osądu, na wypadek, gdybyś chciał zachować swoje życie tylko dla siebie, na wypadek budowania własnego królestwa zamiast Królestwa Bożego i na wypadek spoufalenia się z Bogiem. Jest coś takiego, że jeżeli doświadczymy właśnie takiego zanurzenia w miłość Bożą i tego odkrycia, że On jest dobrym Ojcem, to czasami może być taka tendencja w naszym życiu duchowym, że właśnie się spoufalimy z Bogiem, że On właśnie zaczyna być takim kumplem, który właśnie tak nas kocha, że tam można troszeczkę pooszukiwać. Jeżeli ma się bojaźń w sercu, to nas chroni przed tym, żeby przestać traktować Boga z takim szacunkiem i z taką czcią, jakie mu są należne. Są też do tej polisy <laughs> ubezpieczeniowej, jaką bojaźń jest, takie, ja to nazywam bonusy.
Bonusy, które wynikają po prostu z lektury Słowa Bożego. Jeżeli macie smartfony, a pewnie macie, jeżeli macie tam aplikację Pismo Święte, a pewnie macie, a jak nie macie, to miejcie. I tam jest taka super opcja, że można wpisać w wyszukiwanie dowolne słowo i wyskakują wszystkie fragmenty związane z tą frazą czy z tym słowem w całym Piśmie Świętym. I kiedy wpisze się bojaźń, to wyskakują takie rzeczy. I właśnie ja z tych rzeczy wyłuskałam parę takich bonusów, właśnie parę, bo tego jest tak dużo, że naprawdę można by bardzo długo studiować, jakie rzeczy są przypisane do bojaźni Bożej i z nią związane, jeżeli się poczyta właśnie Słowo Boże. Bonusy są takie: radość, zdrowie dla kości, czyli zdrowie, błogosławieństwo, to jest bardzo pojemny termin, błogosławieństwo po prostu ogólne, wszelakie. Powodzenie, mądrość, bo bojaźń jest początkiem mądrości i moc, bo moc bierze się z mądrości. <laughs> To też Słowo Boże mówi. Jest to coś, co myślę, że już zaczynacie czuć, że to coś tu jest ważnego z tym. Natomiast ja mam takie doświadczenie, że bojaźni Bożej nie da się wyprodukować samemu. Nie da się postanowić, że teraz będę pełen bojaźni Bożej. To jest dar. To jest dar i to jest łaska. I naprawdę modlę się o to, żeby ludzie wierzący w Jezusa byli znani z bojaźni. Żeby Kościół w Polsce był znany z bojaźni. Bo bojaźń sprawia, że my bardziej myślimy myślami Bożymi, bardziej chodzimy drogami Bożymi niż swoimi własnymi, bo kochamy Go ponad samych siebie i nasze wizje, nasze plany, nasze pretensje. Idąc dalej i odkrywając dalej bojaźń, otwierają się różne wymiary. Ja właśnie ten wymiar tego, że jest to zabezpieczenie, ubezpieczenie, wymiar taki, że z bojaźnią łączą się konkretne obietnice dla człowieka w jego życiu i duchowym, i codziennym, takim zwyczajnym życiu. Jest też wymiar, który jest mi szczególnie bliski.
Ja nazywam też bojaźń pewnym wymiarem czułości względem Boga. Teraz, odkąd Olga Tokarczuk dostała Nobla, słowo czułość zrobiło się strasznie modne. <laughs> To ja Wam chcę powiedzieć, że Bóg przez bojaźń mówił o czułości już dawno temu i mówi cały czas dalej o niej. Czułość to sprawia, że możemy wejść w nowy rodzaj takiej intymności z Bogiem. Mogłabym nawet powiedzieć, że bojaźń to jest język miłości Boga. Być może kojarzycie tam te Gary Chapman, 5 języków miłości, to na wszystkich kursach małżeńskich i nie tylko, też rodzice, w ogóle ludzie, którzy chcą się jakoś dobrze orientować w relacjach międzyludzkich. Wiedza taka psychologiczna, społeczna na temat języków miłości bardzo się przydaje w tym, jak się nawzajem obsługiwać w tym życiu. I kiedy myślę właśnie, jaki język miłości ma Bóg, to myślę, że to jest bojaźń. Że Słowo Boże niejednokrotnie mówi, że Dzieje Apostolskie 10:35, że w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi, że Bóg patrzy na ziemię, spogląda na ziemię, po prostu przeszukuje serca, kto się go boi, ale nie w taki sposób, że kto drży, bo po prostu się boi, bo zostanie ukarany, tylko kto ma taką bojaźń i taką czułość i taką miłość do Niego, że to jest aż widoczne. Bojaźń, czułość to jest coś, co przyciąga Bożą uwagę. Czasami pada pytanie, co na Bogu robi wrażenie? Jakby co może na Bogu zrobić wrażenie? Na wszechmocnym, absolutnym Bogu, co może zrobić wrażenie? Miłość. Na nim wrażenie robi tylko miłość. Więc jeżeli ty go kochasz w taki sposób, nie jakiś tam sposób, ale w taki czuły, drobiazgowy, subtelny, wyrafinowany sposób, to to przyciąga jego uwagę. Mi bojaźń potrafiła przybliżyć Boga właśnie w taki sposób, że to ujawnia i Jego godność, i majestat, ale jednocześnie to, jak On w tej potędze jest wart takiego absolutnego zachwytu miłości i czułości, takiej właśnie oblubieńczej.
Chyba też mogę powiedzieć, że od tego czasu, kiedy zaczęłam odkrywać temat bojaźni, to takie moje życie duchowe nabrało takiego smaczku. Wtedy człowiek zaczyna być takim koneserem jego obecności. Zaczyna się wyłapywać coraz większe subtelności. Tak jak ja na przykład lubię i jest to dla mnie taki wyraz miłości, kiedy wiem, że mój mąż mnie zna i wie, ile słodzę, czy słodzę, czy więcej właśnie makaronu, czy więcej rosołu. To są takie szczegóły, takie subtelności, które sprawiają, że jeżeli ktoś bliski wie o nas takie rzeczy, to my się czujemy tacy właśnie znani, kochani, no właśnie, tacy obdarzeni uwagą. I ja myślę, że Bóg to też bardzo porusza Jego serce, kiedy my chcemy znać Jego szczegóły, kiedy my chcemy wiedzieć właśnie, co Jego porusza, co sprawia, że On się uśmiecha, jakie słowa, jakie gesty, jakie postawy. Stajemy się koneserami Jego obecności. I też ze względu na moje wykształcenie <laughs> judaistyczne, to tam trochę znam te robaczki hebrajskie. I sprawdziłam sobie też słowo bojaźń, jak ono się pojawia po hebrajsku. I to jest wyraz jir'e. I z hebrajskim jest tak, że jak się już weźmie jakieś słowo na warsztat, to to czasami potrafi być studnia znaczeń naprawdę bez dna. I okazało się, że to jir'e to może być też w różnych kontekstach odczytywane jako zachwyt, ekstatyczny zachwyt. Czyli widzicie, już naprawdę jesteśmy no, daleko w tej <laughs> drodze, że tu mamy strach, który jest pierwszym skojarzeniem dla kogoś, kto właśnie jest obcy w temacie bojaźni, a z drugiej strony mamy w tym samym słowie kryje się ekstatyczny zachwyt. Czyli tak naprawdę, jeżeli myślimy, że bojaźń jest takim sierocym strachem przed karą, to zobaczcie, jak to jest daleko od tego, czym ona jest naprawdę. Że ona jest ekstatycznym zachwytem, czułością, miłością, taką subtelną względem Boga.
No i właśnie, no i można tutaj już podsumować, że no oczywiście chodzi o miłość. No o co chodzi? No miłość jest najważniejsza, chodzi <laughs> o miłość w tym wszystkim. I bojaźń Pańska, ona właśnie nie prowadzi nas do takiego zniewolenia i takiego sierocego strachu, tylko właśnie ona nas prowadzi do miłości. Słowo Boże mówi w pierwszym liście Jana 4,18. Kto się jeszcze boi, to znaczy, że nie wydoskonalił się w miłości. Tylko o jakie banie się tutaj chodzi? Tu chodzi o takie banie się, które jest właśnie takie sieroce, takie związane ze strachem przed karą. I kto się tak jeszcze boi, to rzeczywiście nie wydoskonalił się w miłości. Ale jeżeli ktoś się boi Boga taką bojaźnią, która jest właśnie czułością i miłością względem Niego, jest związana z miłością względem Niego, to właśnie wydoskonalił się w miłości. I jeżeli boi się Boga w taki sposób, to już nie boi się niczego innego. Nie boi się niczego innego. Kiedy zadałam sobie pytanie, a jak to jest z Jezusem? Czy On się bał Boga? Czy On nam pokazał w swoim życiu, jak się realizuje takie życie pełne bojaźni? I naprawdę zauważyłam, że właśnie Jezus jako pierwszy, przez to, że stał się człowiekiem, to pokazał nam, w jaki sposób doskonale chodzić w bojaźni przed Bogiem, właśnie będąc w takim ludzkim, człowieczym życiu, w ludzkim ciele i tak dalej. Właśnie kiedy, nie wiem, może taka propozycja i dla mnie, i dla Was, tak mi teraz przychodzi do głowy, że kiedy będziecie czytać Ewangelię, to spróbujcie sobie właśnie pomyśleć, w których momentach Jezus objawiał bojaźń, przez które momenty. Na przykład przez to, że po nocach się tam krył i chodził i czuwał i modlił się. Po prostu on bał się, że mógłby robić cokolwiek sam z siebie, a nie wychodząc z Bożej obecności. Dlatego po prostu nocami się modlił. Ja na przykład dostrzegam w tym taką bojaźń. Bojaźń przed tym, że Ojca mogłoby być za mało. Tego przebywania z Ojcem mogłoby być za mało.
Wiecie co, nie stać nas na brak bojaźni. Jeżeli czujesz, że w twoim życiu to jest jakaś enigma, ta bojaźń, to proszę cię, wołaj Boga, żeby ci objawiał, jak to jest. Słowo Boże mówi Jeremiasza 33:3, wołaj do mnie, a odpowiem ci. Wołaj do Niego, wołaj do Niego o ducha bojaźni. To jest coś, co naprawdę zmienia wszystko. Zmienia wszystko i też usuwa z życia dużo takiego niepotrzebnego ciśnienia, które mamy właśnie ze względu na to, że jesteśmy skażeni grzechem. Bojaźń jest po prostu najlepsza. Także ja też codziennie o nią wołam, bo to jest coś, w czym chcę się rozwijać i w czym można się rozwijać do końca życia. Polecam. <laughs>